No i przyszła premia od szefa, każdy z nas dostał hulajnogę, niestety to jest LAOTIE, a nie L8 z Shift 7, czy tam jej rebrand, replink, czy jakby to tam nazwać. Relang trochę przeżył, wymieniłem w nim koło. Kugo sobie czeka na gorszą pogodę, na zimową. Miałem już 3 pudełka, sprzedałem od ręki. Jeszcze będę miał 30. Jedną sobie może zostawię do testów, a może jak se pojeżdżę to i mi się znudzi, to ją zaraz sprzedam. Bo ja ogólnie już się hulajnogi nie jaram. Zostawię ją sobie te dwie. Jeszcze mam Xiaomi w pracy, jeszcze parę klepaków. Zobaczymy, jak tam LAOTIE się sprawuje. Już w magazynie z kumple i znajomi jeżdżą. Ja jeszcze nie rozpakowywałem, bo wolałem od razu sprzedać wraz z pudełkiem, żeby było jak najwięcej kasiury. Będę miał do sprzedania około 30 sztuk jeszcze, bo niektórzy ludzie chcą kasę zamiast hulajnogi. Ich wybór, ja to rozumiem, bo ja też żem sprzedał już 3 sztuki. Na przykład rozumiem to dlatego, bo jedni sobie wolą sprzedać, spłacić jakieś tam kredyty, zobowiązania, inni sobie wolą kupić inny model, lepszy, dopłacić, albo inni wolą sobie kupić rower elektryczny, co też bardziej popieram niż hulajnogę. Tą sztukę sobie wziąłem, żeby wam pokazać, w zasadzie tylko trochę sobie pojeżdżę, a potem ją sprzedam prawdopodobnie, chyba że mi się spodoba. Na razie ogólnie jeżdżę rowerem elektrycznym, ale w tym, nazwijmy to, domu u rodziców go nie przetrzymuję w ogóle. Tak samo jak Xiaomi trzymam w pracy. Po wyjęciu z bydlaka z pudełka mamy coś takiego. Zaraz sprawdzę, czy się uruchamia. I zobaczymy, jaki będzie stan naładowania i wszystkiego. Roztenteguję dalej. Wolty są 54,4. Tu jest instrukcja, tu są jakieś kody, to wam nie będę pokazywał, jakiś certyfikat. Tu będzie ładowarka, tu jest przejściówka, instrukcja ES10, a powinno być P, czyli że Pro, czy tam lepsza wersja. Mamy jak rozłożyć, jak złożyć, czego nie robić, ustawienia komputera, Eco, Single, Dual.
I tyle instrukcji. Tu mamy siodełko, które zgodnie z prawem trzeba zdemontować. Tu mamy całą resztę. Ale widać, że coś skrzypi już w hamulcach hydraulicznych. Nie wiem, czy tak ma być. W innych, co koledzy rozpakowali, tak nie skrzypało. I tu jest jakiś brudek, który można zdrapać paznokciem. Jakiś smar. Dobra, już wiem, w czym był problem. Był styropian w kole. Już jest komputerek odpalony. Przechylamy. Odpalamy. I poleciała do przodu. Wziąłem ją do światełka. Wyświetlacz jest w tragicznym stanie. Lampka świeci. Lampka świeci. Zrobię krótką rundkę. Widzę, że tutaj już odpada. Się przejadę krótką rundkę i stwierdzę, czy jest dobrze. Przejechałem się 10 km według ODO. Tak wygląda w porównaniu z Kugą. Jest mniej więcej taka sama. Kugo wystaje ten błotnik. Moje jest zmodyfikowane ze sprężyny, ale mniej więcej jest taka sama. No i złe wieści dla tych, co by chcieli kupić LAOTIE. LAOTIE ES10P. Powiedziałbym, że szajs. Miałem okazję się wypróbować na różnych ścieżkach, na różnych dróżkach i tak dalej, i tak dalej. I powiem wam, że stare Kugo potrafi praktycznie to samo. Ta jeździ tylko troszkę szybciej, tylko na trzecim biegu i na dualu. No i się lepiej wspina. A tak to jest po tych moich modyfikacjach, co nie ja ich robiłem Kugo, jest praktycznie to samo. Amortyzacja może na chodniczkach coś tam daje, nie daje. Amortyzacja tyłu jest o wiele gorsza od tej, co ja mam. W ogóle wszystko jest twarde, sztywne. Widzę, że tu się rozpięło. Przydałaby się jakaś blokada. Rozpięło się. I zrobiłem sobie takie notatki.
Na pierwszym biegu osiąga ze mną, ja ważę 80 kg, osiąga ze mną 22 km na godzinę. Co można powiedzieć, że może i jest prawdą. I tu jest też właśnie głupie. A nie, teraz się włączyło, a przedtem się nie chciało włączyć. Tylko trzeba było jeszcze raz tym. Jeszcze raz, bo miałem nie te biegi. Na pierwszym biegu na singlu bez eko osiąga 20, przy mojej wadze 80. Na drugim biegu pisze 42 na budziku, ale jestem w 100% przekonany, że to jest przekłamane. Powiedziałbym to, że nawet to nie jest 36, 38. Na trzecim biegu robi 51 i jest to totalnie przekłamane. Totalnie, totalnie przekłamane. I jakoś super szybko nie jedzie. Powiedziałbym może 40 max. W dualu pierwszy bieg to jest 22, drugi bieg to jest 46. Drugi bieg jest fajny, przyspiesza dynamicznie, ale na pewno jest przekłamana prędkość. I trzeci bieg ze mną 63. Moc jest. Prędkość na pewno jest przekłamana. Powiedziałbym tak 58, 55, może 50, ale na pewno nie 63. No i na trzecim biegu w dualu bardzo dobrze się wspina na wzniesienia. Eko spróbowałem tylko trzeci bieg. W dualu jedzie 20 na godzinę. Lampka świeci dość dobrze. I tu jest jedna z większych zalet. Klakson jest bardzo głośny, ale ja osobiście nigdy nie używam na pieszych klaksonu ani na nikogo. Tu jest zaleta kolejna, że jest to. Oj. Amortyzacja powiedziałbym, że jest. Dla kogoś, kto na przykład jeździ Xiaomi, super hulajnoga, ale bardziej bym rozważał kupno Kugoo, bo jest tańsze i oferuje praktycznie to samo. Amortyzacja tyłu, już mówiłem, jest twarda, jeszcze nie wyrobiona. Ogólnie nie polecam. System składania w sumie nie testowałem, ale w Kugoo jest prostszy, bo ciągniesz za tą gałkę i tyle. A tu trzeba odhaczyć to, pociągnąć i zaraz opadnie. Zaraz zrobię porównanie, jak są złożone. Tu widzę, a raczej czuję, że jedna śrubka już lata, ta lata, te nie latają.
Bicia na razie nie ma jakiego takiego. No i co ja bym mógł wam powiedzieć? Moim zdaniem jest nie warto, chyba że ktoś ma Xiaomi i chce się przesiąść, ale wtedy bym radził Kugoo i znaleźć jakiegoś dobrego kolesia, co przerobi wam elektronikę, żeby było nie Kugoo gówno, tylko Kugoo dobre i dołożyć baterii. Ewentualnie jeszcze dorobić kierownicę twardą, tak jak jest u mnie. I gitara. Kolejna wada, to mamy tutaj. Tutaj trzeba też jakoś tak długo przytrzymać. Tu mamy mody, ale żeby zmienić te, to tutaj widzicie, klika się, trzeba przytrzymać trochę dłużej i przeskakuje nam o kilka. Później jak się już skuma, o co chodzi, to przeskakuje. A w Kugoo mam tak. Włączam. Trzeba trochę dłużej przytrzymać. Włączam, tu jest mod, a tu klikam po prostu z góry i wszystko gitara. Wyłączanie. Też trzeba coś nie chce się namyśleć. O, namyśliło się. Jest ten. Światło się teraz nie włączy, nie włączy. O, to też jest wada. Moim zdaniem nie włącza się światło, gdy przekręcisz to. A jest wyłączone to. U mnie po modyfikacji dał się to zrobić, nawet gdy hulajnoga jest wyłączona. Zaraz będziemy patrzeć od spodu, jak to sobie wygląda. Dla porównania dałem jeszcze Arelanga. Koło w koło. W Arelangu dek jest większy. Tu jest dłużej, dłuższy. Platforma tu jest taka sobie. Tyły wszystkich wyglądają tak. Moje stare Tico z moich jednych robót. Jako pomoc medyczna na meczach. Na meczach i różnych wydarzeniach.
Ogólnie powiem, że ten LAOTIE nie jest zły, ale dupy nie urywa. Nie jest warty swojej ceny, gdyby kosztował 2000 max. Może. A jeszcze nie wspomniałem o tych hamulcach. Ostre są, ale pewnie się zaraz wyrobią. Będziemy patrzeć, jak spód wygląda. Objawiła się kolejna wada. Mianowicie trzeba złożyć siodełko, żeby złożyć kierownicę. Nie wiem, jak to było w Kugo, bo nie miałem siodełka do Kugo. Ale ogólnie moim zdaniem to spora wada. Pierwszy raz teraz w sumie dotykam opony, strasznie jest włochata. Może będzie widać. Nie jest miękko. No i nie bardzo mam teraz jak pokazać ją od spodu, żeby nie porysować, zarysować. Muszę coś wymyślić. Więc to jest kolejna wada. Trudność w serwisowaniu. Trzeba było mieć jakąś taką wysoką beczkę na przykład na paliwo. Albo nie wiem. Chciałem położyć na tym taboreciku, ale chyba mi braknie. Będę próbować. Na ten moment jestem tylko tak w stanie zobaczyć, jak wygląda spód. Widzimy płytę z aluminium lub z jakiegoś innego gównolitu. No i widzimy, dek się nakłada jak pokrywa od góry. Śruby są zakręcone od góry. Tutaj amortyzatory są tak, a w środku jest duża rura. Tu jest główny spornik. Tu jest coś poklejone. Spawane tu jest. To już jest spora wada, że tutaj są spawy. Tutaj do środka wchodzi na palec, ale nie czuję tam żadnej dziury. Tutaj pokrywa idzie dalej. Nóżkę złożymy. Tu się kończy dek, a pokrywa idzie dalej. Błotnik jest na trzech śrubach takich. Z tego co wychodzi. Co jest bardzo dobre. Kabelek od lampki idzie tu. No widać, który to jest. O, tu lata sobie luźno. Zaraz się wytrze na kole.
Po kilku wybojach. Nie wiem, czy to widzicie. Zaraz się wytrze na kole. To jest ten tutaj. Tu jest kabel od silnika. Bardzo cieniutki. A nie, to nie jest od silnika. Od hamulca. Tutaj idzie od hamulca przy amortyzatorze, to też się przetrze. Tu mamy kabel od silnika. Tutaj jest chroniony. Może być. Tutaj jest ostro, to się przetrze. Tutaj wchodzi taka fajka plastikowa. Nie ma tych fajnych nakrętek, co ma Aerolang. Tego. To jest bardzo przydatna sprawa. Warto by było dokupić i przykręcić. Raz, że się nie uszkodzi gwintu, a dwa, że masz taki odbojnik od krawężnika. Że jak jedziesz przy krawężniku, to się tamto uderzy, porysuje, a nie tarcza na przykład. Od boku, bo z przodu tarczą uderzysz. Tutaj widzimy. Możemy posłuchać. Tutaj trze jakiś klocek, ale jest ogólnie spoko. Zobaczmy to jeszcze tutaj. Tak to powinno wyglądać. Tu na pewno trzeba by było coś zabezpieczyć. Tutaj też ta sprężyna może ścisnąć ten kabel. Tu nie wiem, po co jest śruba wkręcona. A nie, trzyma siodełko, to już wiem. Tutaj też śruba od siodełka. Mamy trzypinowy, tak jak Kugo. Zobaczmy jeszcze tutaj. Kable wchodzą tutaj od góry. Tutaj jest jakaś sprężyna. Tym trzymaczem jak ruszamy, to się porusza napinaczem. Tu mamy śruby. Kable nam tam wychodzą. Ogólnie, jeżeli chodzi o konstrukcję, nie jest źle. Tu w Kugo jest wielka dziura, przez którą dostaje się woda. A tu by trzeba było tylko załatać czymś lepszym.
Konstrukcyjnie nie jest źle. Widzę tą sporą zaletę, że można bagażnik bez problemu odkręcić i na przykład wyczyścić tam wszystko, co tam w środku się to zbiera gówna, a się gówno potrafi nazbierać. Tutaj zobaczmy dalej. Idzie to. No, już widać, że są kable przetarte od obudowy. Po cholerę Chińczycy daj tu tą owijkę, a nie wsadzili jej do środka. Tu są klocki pewnie. Jeden i drugi. Nie wiem, po co jest ta blaszka. Tu, o, jak beznadziejnie. Między śrubami jest poprowadzony kabel do silnika. Będą, znaczy nie śrubami, tylko sprężynami. Będą go wgniatać. Piórko już tam wlazło. Lampka. Lampka będzie się gibać. Tutaj coś takiego. Tu już widać rdzę. Taka osłonka nawet niezła. Zobaczmy tutaj jeszcze. Tu coś już było, jakieś pierdzielnięcie. Ostre krawędzie, tak jak mówiłem. Tu jest coś naspawane. Tu i gitara. Siodełko. Jest bardzo kiepsko rozwiązane konstrukcyjnie. Bardzo mało ta mata do tego. Sama kierownica na razie się składa prosto. Aż uszczypnęło mnie.
No, jedną ręką jest trudno, ale prosto wchodziło. Jest. I schodzić też schodzi prosto. Już tam będzie regulacja, ale tego jeszcze nie będę ściągał, bo się będę zastanawiać, czy ją sprzedać, czy nie sprzedać. Na ten moment jest na tyle brudna, że wystarczy ją kompresorem wyczyścić i będzie wyglądała jak nowa. Albo jak raz przejechana. No tyle, co tu więcej dodać. Nie kupiłbym ją, chyba żeby kosztowała 2000 złotych. Tak jak mówiłem, lepiej jest kupić Kugo i znaleźć kogoś, kto przerobi z gówno Kugo na Kugo nie gówno. Kitek przyszedł popatrzeć, dzikusek. Drugi pije z wiadra z wapnem, bo się, nie wiem czemu, jeszcze się otruje. Psik. Remonty, remonty. No i chyba na razie nic więcej nie dodam. A w zasadzie to dodam. Jest bardzo ciężka. Bez tego dynksu nie ma za bardzo złapać za co. No, trochę lipa. Ładowarka oryginalna jest taka. Widzę, że z 2001 roku nawet. Specyfikacja jakaś tam. Trzypinowa. Zmieniło się na czerwone. O, jest wentylator. To jest bardzo chujowa sprawa, bo się tłucze. Na przykład jak jesteś w hotelach czy gdzieś, na przykład jak używałem Arelanga, to ona też ma z tym wentylatorem i szumi to i szumi i trzeba w łazience zamykać, jak jesteś w podróży. Załaduję obie hulajnogi i może będzie jeszcze czas, żeby potestować je razem. No i tak, jedno szumi, a za chwilę będzie szumieć drugie. Pomalowałem sobie korektorem u góry. Teraz wiem, że to jest góra.
Chcę to trafić. I teraz będzie szumieć drugie. Szumi jedno, szumi drugie. I git. Zobaczymy, co się dzieje podczas ładowania jeszcze. Nic się nie dzieje, tak jak w Kugoo. Ale to jest głupie. Komary mnie jeszcze żrą. Nic się nie dzieje. Wyłączaj się. Teraz jedno szumi bardziej, drugie szumi bardziej. I dobranoc. Pchły na noc.